Zdobyliśmy dzisiaj punkty po bardzo ciężkim meczu, bardzo ciężkim. Mecz był wyrównany. Obie drużyny prezentowały, uważam, na boisku w miarę wyrównany poziom. I te pogłoski, które słyszeliśmy, że Bielawa zajmuje niskie miejsce w tabeli, ale to miejsce nie odzwierciedla ich gry, no potwierdziło się, bo rzeczywiście postawili nam dzisiaj bardzo wysoko poprzeczkę, byli równorzędnym partnerem. W drugiej połowie wydawało się, że osiągnęliśmy przewagę, że kontrolujemy wydarzenia na boisku i nagle gol, rzut wolny chyba z 40 paru metrów, nikt nie przecina piłki, tracimy bramkę w głupi sposób i doprowadziliśmy tym samym do bardzo nerwowej końcówki. Cieszę się, że chłopcy wytrzymali, że utrzymaliśmy ten wynik i cieszę się w ogóle, że w takim meczu, gdzie mecz jest gdzieś na styku, wyrównany, zdołaliśmy go przechylić na swoją szalę.
Z perspektywy mojej jako trenera Bielawianki to był taki mecz, który nam się często przydarza.
Nie jesteśmy piłkarsko słabsi, wygląda to w miarę sensownie, ale przytrafiają nam się niestety takie kiksy jak dzisiaj przy pierwszej bramce, przy drugiej bramce, które rzutują później na dalszą jakość gry, które po prostu ustawiają w pewnym sensie wynik. Tak była ta pierwsza bramka, bo nie może trzech naszych obrońców w szesnastce być tak bierny wobec napastnika drużyny Kobierzyc. Druga bramka również nie może być piłka tak łatwo stracona i zagrana na nasze pole, gdzie bramkarz wyjątkowo mocno cofnięty w bramce gdzieś tam fauluje. Szkoda. Szkoda, bo cały czas nie możemy się ustrzec tego i tak samo jak w poprzednim meczu z Ząbkowicami, gdzie piłkarsko wcale nie byliśmy lepsi, a myślę, że byliśmy lepszą drużyną od Orła, to niestety przytrafiły nam się takie dwie bramki, które zadecydowały o wyniku.